3 miliony Ukraińców, którzy uciekają ze swojego kraju przed wojną, jest w Polsce.
Uciekając przed wojną, przed śmiercią, przed ranami, przed strachem zwykłym, ludzkim.
Poza terytorium Polski mieszka ponad 20 milionów Polaków i osób pochodzenia polskiego.
Non avere paura ai migranti. I migranti siamo noi.
Migracja przymusowa z Ukrainy, szczególnie po 2022 roku, sprawiła, że polskie miasta, zarówno te, które już od dekad tworzyły lokalne polityki włączające nowych mieszkańców, jak i te, które zupełnie nie miały doświadczeń w tym zakresie, stanęły nagle przed wyzwaniem sprostania potrzebom i odpowiedzi na potrzeby nowych mieszkańców. Włodarze polskich miast i organizacje społeczne włączyły się w dyskusję na temat tego, jak najlepiej sprostać tym wyzwaniom. I w związku z tym wzrosło zapotrzebowanie na ekspertyzę w zakresie polityk integracyjnych, inkluzywnych, włączających imigrantów w życie miast. Na potrzeby w zakresie skutecznego projektowania polityk włączających i zarządzania migracjami w miastach odpowiedziało Laboratorium Polityk Migracyjnych Miast i Regionów Ośrodka Badań nad Migracjami na Uniwersytecie Warszawskim. Jesteśmy grupą ponad 25 badaczek i badaczy, których łączy tematyka zarządzania migracjami na poziomie lokalnym.
Nasze laboratorium stanowi swoistą platformę współpracy międzysektorowej, która ma łączyć przedstawicieli różnych środowisk. Naturalnie jest to środowisko naukowe, badawcze i akademickie, które reprezentujemy my jako pracownicy Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego. Są to oczywiście jednostki samorządu terytorialnego na różnych szczeblach, a także są to bardzo ważne i odgrywające coraz większą rolę w Polsce organizacje społeczne. Prowadzone przez nas działania w ramach labu można podzielić na takie trzy główne obszary. Przede wszystkim to jest realizacja różnego rodzaju projektów, a w ramach tych projektów prowadzenie badań bardzo często o charakterze jakościowym. Drugi taki obszar naszych działań to jest upowszechnianie wyników tychże badań we współpracy z różnymi interesariuszami.
Dziś nasze działania badawcze i eksperckie wykraczają poza Polskę. Wyciągamy wnioski dotyczące zarządzania i najlepszych praktyk w zakresie zarządzania migracjami w miastach, posługując się przykładami globalnych metropolii imigranckich, takich jak Berlin, Sztokholm, Paryż, Londyn, Nowy Jork czy Toronto. Choć w Polsce często narzekamy na brak takiej jednej scentralizowanej ramy czy strategii integracyjnej na poziomie narodowym, to jednak posługując się właśnie tymi przykładami międzynarodowymi, Z nich wiemy, że wiele miast tworzyło takie polityki dużo wcześniej, zanim powstały jakieś bardziej scentralizowane formy.
Bardzo zachęcamy Państwa serdecznie do zajrzenia na stronę Ośrodka Badań nad Migracjami UW, gdzie znajdziecie Państwo serię wydawniczą w formie, można powiedzieć, takiego newslettera, biuletynu, policy briefów w językach angielskim i polskim, gdzie niejednokrotnie na łamach tak zwanego CMR Spotlight publikujemy wycinkowe i bardziej szczegółowo omówione fragmenty wyników naszych badań. Innym ważnym źródłem i często polecanym z naszej strony jest strona Ośrodka Badań nad Migracjami na YouTubie, gdzie mamy własny podkanał Labu. Tam znajdziecie Państwo nagrania z naszych webinariów w ramach już wspomnianego cyklu Migracje i Miasta.
Więcej rekomendacji znajdziecie Państwo w naszych publikacjach, na przykład w serii CMR Spotlight, do lektury których serdecznie zapraszamy. I zachęcamy do współpracy.